Siemano! Witam Was po <laughs> przerwie zimowej. Nie było mnie trochę dłużej niż myślałem. Liczyłem, że jakoś uda się w ciągu zimy wkleić jakiś odcinek, ale no wyszło jak wyszło. No nic, no trzeba się cieszyć, że zaczął się nowy sezon, będzie nagrywane, będzie jeżdżone. A w międzyczasie, jak mnie nie było, przybyło mi trochę subskrybentów. Chciałem powitać wszystkich nowo przybyłych. No i oczywiście chciałem powitać i pozdrowić wszystkich tutaj, którzy są już od jakiegoś czasu subskrybują. Co jak widzicie, warto jest subskrybować i być stałym bywalcem, bo dostajecie, można powiedzieć, dwa powitania. <laughs> A dzisiaj, no jak sama nazwa odcinka wskazuje, chciałbym swoje dwa grosze dodać, powiedzieć na temat nowości Harley'a, bo wiem, że wzbudzają trochę kontrowersji, ale to za chwilę, najpierw intro. W pierwszej kolejności chciałbym powiedzieć o chyba najbardziej kontrowersyjnym modelu teraz Harley'a, czyli Pan America, ADV-ce Harley'owej. I myślę, że zaczniemy od rzeczy, która dzieli świat motocykli dosłownie na pół, czyli czy motocykl Pan America jest ładny. No i powiem wam, że <laughs> wiadomo, no gust jak dupa, każdy ma swój. Jeśli kogokolwiek interesuje moja opinia, no to mi się podoba. Według mnie jest ładny. Przypomina mi trochę w swoim wyglądzie amerykańskie muscle cary. Jest taki ciężki, wszystko przez ten ścięty przód, który przypomina trochę jakby tak nos rekina. No mówię, bardzo mi się to kojarzy z muscle carami, które właśnie też są takie ociężałe i bardzo agresywne i mają bardzo często ten ścięty, charakterystyczny przód. Ale też całkowicie rozumiem, jeśli ktoś uważa, że no to jest po prostu brzydki motocykl, bo wydaje mi się, że właśnie no jego wygląd dość naturalnie sprawia, że budzi takie emocje. Jeśli chodzi w ogóle o wypuszczenie tej ADV-ki, no to z tego co się orientuję, jakby główny przychód Harley'a jest robiony na motocyklach turystycznych. Stąd nic dziwnego zupełnie, że Harley jako marka postanowili zaatakować segment ADV-ek.
3, 2, 1, go!
Dla mnie ruch z wypuszczeniem tego Pana America jest całkowicie zrozumiały, bo jeśli Harley robi ponoć najwięcej kasy na tych dużych motocyklach turystycznych, no to nic dziwnego, że chcieli stanąć w szranki z BMW GS-em i no po prostu jakby trochę ugryźć ten segment adventure. Jeśli chodzi o same parametry techniczne, to powiem wam, że ciężko jest mi się wypowiedzieć, dlatego że no nie jeżdżę na ADV-kach, nawet nigdy na takiej nie siedziałem. Z tego, co oglądałem jakieś tam inne filmiki osób, które się lepiej znają w tym temacie, to ponoć no jest to całkiem niezły motocykl. I co najważniejsze i zaskakujące, w niezłych pieniądzach jak na Harley'a i chyba w ogóle jak na taką klasę premium ADV. Dlatego, że chyba teraz ta cena za wersję special, czyli to już na pełnym wypasie, to jest 80 tysięcy, za tą podstawową wersję cena to jest chyba jakieś 70 tysięcy, więc naprawdę no chyba nie jest źle. Szczerze to nawet nie wiem, ile kosztuje taki BMW GS, ale no ludzie mówią, że jest dobrze. Jedna rzecz mnie bardzo zainteresowała, jeśli chodzi o technologię, to jest system tego aktywnego zawieszenia. A w szczególności to, że jak się motocykl zatrzymuje, to zawieszenie się automatycznie obniża, no i potem jak rusza, to się z powrotem podwyższa. Dlatego, że no, to jest <laughs> chyba idealny system dla no, takich kurdupli jak ja. Jestem niskim gościem i dla mnie no, te ADV-ki były zawsze trochę takie przytłaczające, no bo no, one są dość wysokie. Więc jakoś tam, no, myślałem, że będę wyglądał komicznie na światłach, jak będę próbował utrzymać taki motocykl w pionie. No jeśli chodzi o tego Pana Ameryka, to chyba wszystko. Ja osobiście no na razie nie kupię, bo nie mam zajawki na taką typową turystykę motocyklową. Myślę, że jeśli już, to prędzej się wkręcę w jakieś terenowe jeżdżenie na krosie, a potem może <laughs> z wiekiem dojrzeję do ADV-ki. Zobaczymy, no. Nie mówię oczywiście, że to się nigdy nie wydarzy, dlatego że wszystko jest możliwe. Ja na początku, jak <laughs> odbierałem z salonu mojego Sportstera, myślałem, że będę miał ten motocykl do końca życia, a teraz jeżdżę na dyńce i też jakoś tam mi przez głowę przechodzą kolejne motocykle. Na tą chwilę na pewno ADV-ki odpuszczam.
I chciałbym od razu przejść do kolejnego podpunktu dzisiejszego filmiku, mnie osobiście dużo bardziej ekscytującego, czyli Harley Custom 1250. I to jest trochę taka, myślę, taki motocykl duch. Dlatego, że był tam pewien moment, jak Harley zrezygnował z tego Bronx, ten Naked zniknął ze wszystkich materiałów promocyjnych Harley'a. No i właśnie ten Custom 1250 też wtedy zniknął z tych materiałów promocyjnych. No i ostatnio jakoś tam się pojawił, co sugeruje, że w tym albo w następnym roku modelowym możemy zobaczyć już ten motocykl. No i tak samo chyba jak z Pan Ameriką, pogadajmy o wyglądzie, bo to jest to, co zawsze na początku się rzuca ludziom w oczy, no i wywołuje te pierwsze emocje, potem dopiero patrzymy na specyfikację. Jeśli chodzi o wygląd, to znowu, no mi się podoba. Jest to takie ciekawe połączenie Fat Boba z tą szeroką lampą z przodu, z Sportsterem, Roadsterem, więc ma taki trochę taką podniesioną dupę. W bardzo ciekawy sposób jest jakby poprowadzony wydech, bo jest bardzo wysoko, co ogólnie no świadczy o tym, że ten motocykl powinien mieć całkiem niezłe możliwości, jeśli chodzi o kąt pochylania się i wchodzenia w zakręty, bo w przypadku mojej dynki, no to niestety z tej prawej strony zdecydowanie wydech stoi na przeszkodzie i już go tam nieźle poobcierałem, jak chciałem jakoś bardziej agresywnie wjechać w zakręt. Jedyne, co mnie martwi w tym wydechu, no to jakby takim podatkiem Harley'owym jest ten stage pierwszy. Czyli wiecie, no wymiana całego układu dolotowego, układu wydechowego na jakiś akcesoryjny, żeby ten motocykl no brzmiał, ryczał jak dzikie zwierzę. No i tutaj jestem ciekawy, jakie opcje się pojawią. Trzeba powiedzieć, no, że jest to dość dziwne umiejscowienie wydechu, w szczególności dlatego, że tam te nadkole tylnie tak oplata ten wydech. Więc no nie wiem, zobaczymy. Ja najbardziej w Harley'ach lubię tą możliwość kustomizacji. Czyli, no wiecie, tak jak mój motocykl, full club style, kierownica, klamki, każdy najmniejszy szczegół dopasowany do mnie.
Nie jestem pewien, czy ten Custom 1250 będzie to oferował, ale cieszy mnie, że Harley coś tam próbuje robić i idzie w trochę bardziej współczesne technologie, bo chyba no nie wspomniałem o tym, a to jest bardzo ważne, silnik. Ten nowy motocykl będzie miał silnik dokładnie ten sam co Pan America, czyli silnik o pojemności 1250 cm3, łatwo się domyślić po nazwie. I jest to silnik chłodzony cieczą, więc jest to dość nietypowe dla Harley'a, ale jak dla mnie to no spoko. Cieszy mnie to, że coś tam kombinują. Jeszcze mi ten motocykl trochę przypomina takie motocykle flat trackowe, jakby przygotowywane do jazdy w zawodach flat trackowych. Kojarzy mi się też trochę z motocyklami sportsterami robionymi przez Rusty Butchera. Gdzieś tutaj obok zamieszczę wam zdjęcie. Gościu zajmuje się właśnie taką agresywną modyfikacją sportsterów i robi z nimi kosmiczne rzeczy. Całkiem spoko. Z tego co słyszałem, to ten motocykl ma być trochę odpowiedzią siema na Indiana FTR-a. Ale no, jak będzie opcja jakaś tam, pojawią się opcje kustomizacji, to nawet podejrzewam, że rozważę go jako jakiś tam drugi może motocykl. Na tą chwilę no lepiej jest poczekać i zobaczyć, jak to się rozwije. Nawet jeszcze nie został wyprodukowany, więc nie wiadomo też, jak będzie z awaryjnością tych silników. Lepiej tak nie być tymi osobami, którzy testują te pierwsze partie, bo jakby się okazało, że tam jest jakaś naprawdę potężna wada fabryczna, no to potem jest problem, nerwy, motocykl jest unieruchomiony. Wtrącę tylko, że no jest to pierwszy dzień takiej super ciepłej pogody i jest zajebiście. Mega fajnie jest właśnie wyciągnąć motocykl z zimowego snu i tą wczesną wiosną, jeszcze z takim lekkim chłodem się przejechać. Siema. I jak widzicie, wszystkie maszyny też innych motocyklistów wybudziły się ze snu, sobie śmigają. Tutaj ja sobie zaplanowałem takiego małego tripa pod Zalew Zegrzyński. Ostatnio jak tutaj byłem i nagrywałem filmik, to był tylko drobny urywek. Postaram się teraz wam trochę więcej pokazać z tej okolicy. Jesteśmy jakieś 17 minut od celu. To jeszcze może parę zdań o Street Bobie 114 cali, czyli też tym nowym modelu z tego roku. I no okej, jest większa pojemność. Street Bob to jest trochę ponadczasowy motocykl, jeśli chodzi o ten swój klasyczny wygląd. Szprychowe koła. Jest bardzo taki goły, I spoko. Tylko że ja uważam, że jeśli już robimy jakąś wersję special, to no jakby zwiększanie tej pojemności w nieskończoność dla mnie osobiście nie ma zbytniego sensu. Wolałbym zobaczyć tam jakieś zawieszenie upside down albo drugą tarczę hamulcową z przodu. Coś takiego. I jakby bardziej bym się skupił na poprawieniu parametrów jezdnych. Ale no fajne jest chociaż, że tam, nie wiem, jest kanapa dla pasażera, co jest na pewno plusem, bo no z Harley'em to jest tak, że kupuje się dość nagi motocykl i potem trzeba dużo włożyć w te akcesoria. Więc jeśli ktoś lubi taki klasyczny wygląd motocykla, to na pewno Street Bob mu podpasuje, a jak na dodatek jeździ ze swoją drugą połówką, no to od razu temat jest klepnięty właściwie. Dzisiaj ma trochę padać, ale może nam się uda wygrać wyścig z deszczem. A jak nawet zacznie padać, to nic się nie stanie, mogę trochę zmoknąć. Mam taki dobry humor przez to, że mogłem sobie zrobić tego małego tripa, że nawet chyba deszcz nie będzie mi przeszkadzał w cieszeniu się z jazdy. O, widzicie, nawet mija mnie <laughs> skuter. Tak wolno jadę.
Ask any racer, any real racer. It don't matter if you win by an inch or a mile. Winning's winning.
Myślę, że w drodze powrotnej pojadę trochę szybciej. Siemano. No, tak jak widzicie, dojechaliśmy. Sporo motocykli, sporo ludzi. <laughs> Mimo że mamy pandemię, ludzie korzystają z dobrej pogody. Ciężko ich winić. No i co? No i chyba powiedziałem wszystko, co chciałem o tych nowościach Harley'a. Jeszcze na sam koniec może kilka słów na temat kanału. Więc postaram się w miarę regularnie wrzucać te filmiki. Myślę, że przynajmniej raz na 2 tygodnie. W zależności od tego, jak tam inne obowiązki będą mi się układać. Ostatnio też <laughs> było dużo komentarzy u mnie na kanale, na które nie odpowiedziałem, dlatego że przez tą przerwę zimową chciałem sobie zrobić takie wakacje od YouTube'owania. I jakoś tam za bardzo nie zaglądałem tam do aplikacji YouTube'a na mój kanał. Teraz no, będę starał się na każdy komentarz jak kiedyś odpowiadać, ale cieszy mnie to, że chociaż <laughs> nawet jak mnie nie było, to jakaś tam dyskusja trwała i pytaliście i dopisywaliście swoje uwagi, czasami pozytywne, czasami negatywne, no ale takie jest życie. I co? I tyle. Do następnego razu, siema.